Firma Florand to hurtownia kwiatów zaopatrująca lokalny rynek kwiaciarski, sieć pięciu kwiaciarni Bukieciarz oraz salon i pracownia florystyczna Amazonia. Specjalizujemy się w wystrojach imprez weselnych i biznesowych. Budujemy swój wizerunek już od ponad dwunastu lat. Zamówienia realizujemy terminowo i zgodnie z życzeniem klienta. Nasz personel to wykwalifikowane florystki z wieloletnim stażem. Kupujemy kwiaty od najlepszych ogrodników polskich. Jesteśmy również bezpośrednim importerem kwiatów z Holandii. W ciągłej ofercie posiadamy bogaty asortyment kwiatów ciętych, doniczkowych i sztucznych, dodatków florystycznych oraz wszelkich artykułów kwiaciarskich. Wykonujemy wiązanki ślubne, niepowtarzalne bukiety, dekoracje samochodów i innych pojazdów, nastrojowe dekoracje kościołów, wystroje wnętrz. Uwaga! Wypożyczamy dekoracje z kwiatów sztucznych. W naszej pracowni w Bożejowicach wykonujemy dekoracje z balonów i innych elementów dekoracyjnych. Zapraszamy do naszego salonu florystycznego Amazonia w pasażu Tesco. Po większej ilości do hurtowni kwiatów Florand Bożejowice jeden C. Gwarantujemy świeżość kwiatów ciętych najwyższej jakości za najniższą cenę.